Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pokażę wam, jak jedzą moje rybki, jak wcinają moje gupiki. Zobaczcie, ile ich jest. One dalej się rozmnażają. One sobie <laughs> nic nie robią z przerybienia. A ja sobie tak tylko chodzę i podkręcam filtrację, i żeby ich tylko wytlenić wszystkich. Całe akwarium z taką ich ilością. Więc co? Mam już tu przygotowaną, jak widzicie, karmę dla nich. Więc w tym filmie pokażę wam, jak one bardzo się zajadają. No to chlub. Karma poszła. I obserwujemy, co się dzieje wśród nich tam. A no nic się nie dzieje szczególnego, oprócz tego, że się za jedzeniem zabijają. Widzicie, jak okropnie i strasznie za tym jedzeniem szaleją. Aż chyba nie wiem, czy nie będzie trzeba drugiej porcji <laughs> wrzucić do tego akwarium, bo widzę, że już jest po jedzeniu. Już je zjadły. No to chyba, no to widzimy się zaraz z drugą porcją. Urychtowałem drugą porcję. No to sypiemy od nowa. Chlub. Więcej im już nie damy, ponieważ to jest kolacja i żeby już nie musiały, nie zostały przekarmione na kolację, więc dwie porcje jest im wystarczająco. No zobaczcie, ile ich jest i jak wcinają. Pięknie wybarwione samce. To dosyć ładne kolory też mają samiczki, więc ogólnie uważam, że gupikarium jest wypał. Mogłoby być ich mniej, ale przerybienie robią sobie same. Komuś bym ich wydał albo odsprzedał, ale w sumie mi się na razie podoba. Jak będą kiedyś jakieś problemy, to trochę się ich wyzbędę, czy komuś rozdam, czy coś takiego, czy sprzedam. No nie wiem, jeszcze zobaczę. Na razie mi się podoba tak, jak jest. Dobra, idziemy do innego akwarium karmić resztę hodowli. No więc tu już są krewetki. Standardowo żarełko dla nich mam przygotowane. No, że tu, słuchajcie, jest taka sytuacja, że krewetki lubią jeść sobie, że tak powiem, cichaczem, czyli one nie będą aż tak bardzo widocznie jadły jak w przypadku tam gupików, tylko one raczej będą sobie jadły tam, jak coś na dno spadnie, ale im wrzucimy. Niech sobie tam jedzą cichaczem. Będą chciały, to sobie zjedzą, ale nie będą narzekać, że nie dostały. No tak jak mówię, tutaj sobie nie poobserwujemy, jak jedzą, bo one nie rzucają się na to tak jak rybki, jak te gupiki, ogólnie jak ryby. Ale jeszcze sobie popatrzymy na kardynałki, jak się rzucają na jedzenie, bo one też się rzucają. No i też te ryby posiadam, więc sobie popatrzymy, jak one żerują, jak one za jedzeniem też baraszkują. Więc idziemy do kardynałków. Dobra, jesteśmy już przy kardynałkach. Żarełko przygotowane.
No to sypiemy. Dekielek otwarty i chlub. No i co? Obserwujemy. O, przepraszam, tuknąłem chyba ręką w kamerę. Dobra, obserwujemy. No jeden już się tu ładnie chwycił. Tu ten robi do jedzenia piruety. No i chwilę obserwujemy, czy będą się tak rzucały jak gupiki na to jedzenie, czy nie. No one aż tak bardzo nie atakują jak gupiki, ale widać. Co niektóre można zaatakować, że <laughs> zaatakować. Można zobaczyć, że jednak to jedzenie atakują, więc jest spoko. Bo jedzą, nic im się nie dzieje. Jest spoko. No trudno. Krewetek się nie udało, jak już mówiłem, pokazać, jak jedzą, bo one nie są aż takie prędkie. Ja nie mam tyle czasu, żeby stać po prostu i czekać, aż łaskawie któraś krewetka do płatka podejdzie i go zacznie jeść. No ale one sobie go tam same skubią bez problemu. Same sobie go później zjedzą, więc jest spoko. No więc tak wygląda karmienie moich stworzeń wodnych. Kardynałki atakują jedzenie, gupiki to nie muszę mówić, jak się za jedzeniem zabijają. No a krewetki też jedzą, ale tak bardziej skrycie i nie pokazują tego aż tak bardzo. No więc w tym filmie byłoby na tyle. Taki film z karmienia hodowli. I w sumie byłoby na tyle. Hodowla nakarmiona. Mają co robić, mają co jeść. Więc w tym filmie na tyle. Do usłyszenia w kolejnym i cześć.